Chcesz różowego pączka? To naprawdę łatwe do zrobienia. Nasi kucharze zrobią to w kilka sekund, obiecuję. Brian, powinieneś robić pączka, a nie jeść nutellę. Pospieszcie się i zaczynajcie, zanim mała Kate znowu zacznie płakać. Co tam trzeba zrobić? Pączka? Prościzna. Zaraz zrobię jej mój popisowy pączek z Oreo. Muszę tylko pokruszyć ciastka na pył. Pomoże mi w tym młot pneumatyczny. Zaraz zmiażdżę wszystko na okruchy. Och, ciężko zapanować nad tym urządzeniem. No i gotowe. A kto to? Przepraszam, panie budowniczy, to chyba twoje. Witam, piękne panie. Teraz wsypujemy wszystko do miski i wlewamy tam nutellę. Następnie będę potrzebował kolejnego fajnego narzędzia. Mojego palca. Wszystko mieszamy. Wspaniale. To jest takie pyszne. Babciu, chcesz spróbować? Ej, nie trzeba było, jeszcze nie polizałem. A teraz wlewamy wszystko do maszyny do pączków. Myślę, że będą niewiarygodnie pyszne. No, troszkę nasypiłem, zdarza się. No dalej, wytrzyj to wszystko. No już, już, już. A w międzyczasie zrobię moje pączki. Mój opiekacz już się nagrzał, więc wlewamy ciasto. Szefowo, a co tam u ciebie? A ja mam piękne i pyszne pączki, tylko spójrzcie, jakie są puszyste i apetyczne. Ale to jeszcze nie wszystko. Muszę je udekorować złotymi piankami marshmallow. To będzie niewiarygodnie pyszne. A tak pączki wyglądają jeszcze bardziej apetycznie. Ale to nadal nie wszystko. Z wierzchu ozdobię moje kanapki z pączków złotem. Podoba wam się? A ty co masz, babciu? Moje pączki też są gotowe. Zaraz pokażę moje piękności. Nie trzeba do nich niczego dodawać, wystarczy cukier puder i mamy to. A co tak śmierdzi? Brian, coś tam się pali. O kurczę, moje pączki się troszkę podpiekły. Są takie czarne, bo są spalone, czy dlatego, że są zrobione z Oreo? Dobra, dodam trochę kremu z pianek i poleję je syropem truskawkowym, żeby nie śmierdziały spalenizną. A teraz dodam moje ulubione czekoladowe cukierki Maltesers. Siostra za nimi szaleje. No dobra, Kate, pączki na ciebie czekają. Co by tu wybrać? O tak, chcę te. Uj, a co ja mam w ustach? Blech, za dużo złota. Nie lubię czegoś takiego. Co jeszcze jest? O, jakie słodkie pączki. Bardzo mi smakują. A co tu jest? Wow, te pączki wyglądają tak apetycznie. To także moje ulubione słodycze. To jest takie dobre. Rewelka. A jak smakuje? Wyśmienicie! Przyznaję zwycięstwo mojemu bratu.
O tak, udało mi się! Zrobiłem najlepsze pączki! Chcę gofry. Moja wnuczka chce pyszne gofry. To bułka z masłem. Zacznijmy od ciasta. Troszkę mąki i jajek. Hop. A teraz troszkę masła. Kładziemy je do miski. Ups, gdzieś odleciało. Dziękuję, szefowo. A teraz troszkę cukru i mleka. O, jakie smaczne mleczko. A teraz wszystko mieszamy.
Yes.
Hop, hop, hop. No, nieźle mi to idzie. Babciu, chlapiesz, przestań!
Whatever.
A ja potrzebuję skittlesów. Będę miała niesamowite gofry ze skittlesami. To będzie pyszne. Nieźle to wymyśliłaś, szefowo. A co ja mam zrobić? W ogóle nie wiem, jak zrobić gofry. Gdzieś tu miałem w plecaku troszkę makaronu. To nie to. O, mamy! Mój pyszny makaron Pringles. Zaraz zrobię z niego gofra. Wystarczy włożyć go do gofrownicy i gotowe! Dodam troszkę keczupu. Myślę, że ta buźka rozśmieszy Kate. Mam wszystko gotowe! Moje gofry też są gotowe. Wyciągam i układam jeden na drugim. Dodam troszkę syropu klonowego. No jak pysznie to wygląda. A ja potrzebuję syropu truskawkowego. Wleję troszkę do szklanki w kształcie serca. A oto mój gofr zrobiony ze Skittlesów. Wstawiamy do szklanki i gotowe. Kate, możesz próbować. Wow, ile tu pyszności! A to wygląda niesamowicie. Muszę szybko spróbować. Wow, jakie pyszne! A co tu jest? Mój ulubiony syrop truskawkowy. Super! A co my tu mamy? Te gofry na pewno przygotowała babcia. Nie pierwszy raz będę je jadła. Bardzo dobre. Och, już jestem pełna. Ale wciąż mam gofry mojego brata do spróbowania. Nie są takie słodkie. To makaron. Super! I z keczupem są bardzo smaczne. Objadłam się. Niedobrze mi. Wygrywa szefowa. Wiedziałam, że wygram. Moje gofry są najlepsze. Teraz chcę płynnego cukierka z coli. Nie mogę się doczekać waszych niesamowitych dań. Najłatwiejsza rzecz na świecie! Zaraz przygotuję coś odlotowego. Potrzebuję pustej butelki po coli. Och, udało się! Przepraszam. Teraz musimy napełnić butelkę syropem kukurydzianym. Potrzebujemy go bardzo dużo. Wspaniale! A teraz troszkę cukierków Nerds. Rozumiesz, babciu?
<laughs> A, super! A teraz? Oj, coś poszło nie tak. Ej, puszczaj! Aj! Nic mi nie jest. Trochę się potłukłem, ale udało mi się wymieszać cukierka. A teraz musimy to wszystko zamrozić. Nie boimy się zamrażać na amen, żeby cukierek był niesamowicie pyszny. Babciu, fajne, co? Nie, te wasze cukierki są wszystkie szkodliwe. Lepiej zrobię je z miodu zamiast coli. Będą o wiele zdrowsze. Szefowo, a ty co zamierzasz zrobić? Wpadłam na genialny pomysł. Ten przepis na pewno zasmakuje naszej dziewczynce. Wystarczy wlać kolę na patelnię, dodać sporo żelków o smaku Coca-Coli, no i wymieszać. Mój cukierek już jest gotowy. Jej, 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 jakie zimne! Ręce mi całe zamarzły. A ja właśnie będę potrzebowała miski z lodem. Muszę tu wlać troszkę ciekłego azotu. To zdecydowanie wzmocni działanie lodu i będę w stanie zamrozić mojego cukierka znacznie szybciej. Cudownie! Teraz wlewamy zawartość patelni do butelki i możemy włożyć to wszystko do miski z lodem. Tylko spójrzcie, co robi chemia. Butelka natychmiast zamarzła. Babciu, nie dotykaj. Chcesz, żeby twoja ręka zamieniła się w lód? Próbuj, Kate. Wow, to wygląda nawet lepiej niż sobie wyobrażałam. Spróbuję cukierka z butelki w kształcie misia. Wygląda słodko. Ojej! To miód! No taki sobie. A co my tu mamy? O rany, jakie zimne, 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 zimne! Dobra, muszę coś wymyślić. Tak lepiej. Tylko jak mam wyciągnąć stamtąd cukierka? No dalej, wyłaź! Udało się. Pyszny. A co zrobił brat? Wygląda fajnie. Wow, ale ekstra! Bardzo smakuje mi ten cukierek. Braciszku, wygrałeś. Hurra, wiedziałem, że jestem najlepszy! A teraz chcę jajka. Tylko zróbcie mi coś naprawdę pysznego. Szefowo, zdecydowanie powinnaś sobie poradzić. Dla babci to też nic trudnego. A braciszek coś wymyśli. Zaczynajcie. Zaraz, zaraz, muszę wlać troszkę oleju. Ej, no wylewaj się! No dalej! Ups, przepraszam. Babciu, to bolało! Dobra, teraz rozbijamy dwa jajka. Przepraszam, babciu, po prostu dałem się ponieść gotowaniu. No nieźle mi to wychodzi. Muszę natychmiast zrobić coś jadalnego, bo po jajkach od Briana można trafić do szpitala. Patrz, jak to się robi. Jak tak można? Wszystko się spaliło. Zaraz to naprawimy. Zrobię jajka z płynnego kremu marshmallow i brzoskwini.
Aha.
No i co, czy to przypomina jajka? Myślę, że tak. Moje jajka też już są gotowe. Wspaniale, trzeba dodać troszkę świeżych warzyw i ziół. Wasze jajka wyglądają zbyt prymitywnie. Zaraz wam pokażę, jak zrobić jajka takie jak w restauracji. Nie będą w klasycznym kształcie, ale w kształcie... Ej, gdzie moja foremka? Brian, to mój smok. Okej, wlewamy czarną masę i smażymy. Teraz robimy oczy i ogień. Ten smok jest taki słodki. Kate go pokocha. Dodam więcej szczegółów. Polanę, gdzie będzie mieszkał smok. Nie musicie nic mówić, wiem, że moje danie jest idealne. A co powie Kate? Wow, tyle tu pysznych rzeczy! Kusi mnie, żeby spróbować tego smoka. O rany, jaki fajny! Bardzo dobry. A co my tu mamy?
Okay.
Pomidorki! Uwielbiam je. Pyszka. A jajka? No, zwykłe jajka. A co tu jest? To przecież brzoskwinia! Fajny pomysł! Żółtko z brzoskwini. A to co? Aha. Krem z pianek, super! Zwycięża braciszek! Gratuluję! Po raz kolejny wygrałem! Mam prawdziwego farta! Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę, ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli. No dalej, gryź się, głupia czekolado. Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na 3, 2, 1, podnoś. O jacie, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny.
Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne! Phoebe, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Jakie pyszne! Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto otworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie.
Cool.
Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy, lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę. Udało się. I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc, to było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okropnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją, jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego chupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy.
Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne. Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. Ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry. O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry. No dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie do... Śpisz? Co? Jest 8 rano, a ona nadal śpi. Niepojęte. Jane, wstawaj! Mamo, nie krzycz tak. Nie chcesz sama wstać, więc ci pomogę. Mam pomysł. Chwileczkę. Jeśli nie chcesz wstać i się umyć, woda sama do ciebie przyjdzie. Zimna woda zdrowia doda. Mamo, zwariowałaś? Budzę moją kochaną. Spójrz, dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Mam dla ciebie prezent. Szybko go rozpakuj. Co my tu mamy? Co? Poradnik, jak nauczyć się uśmiechać? Dzięki, mamo. Ale to bardziej mi się podoba, babeczka. Zaraz pomyślę życzenie. Świetnie. Dzięki, mamusiu. Smacznego, kochanie, sama upiekłam. Panno Phoebe, pobudka, dzisiaj mamy piękny dzień. Ale z niej śpioch. Panno Phoebe, dzień dobry, pora wstawać. Proszę otworzyć swoje cudowne oczy. Dzień dobry, Kim. Widzę, że zestaw idealny poranek już gotowy. Moje ulubione płatki pod oczy ze złotem, od razu je założę. Chcę, żeby moje worki spod oczu jak najszybciej zniknęły. Pamiętałaś! Oczywiście dziś wielki dzień. Urodziny, wszystkiego najlepszego. A oto i tort.
Brawo! Mam nadzieję, że będzie smakował. Piekłam go całą noc. Ochyda! Chcę coś innego. A gdzie prezenty? O, złota torba jest na pewno dla mnie. Łap moje płatki.
Thank you very much.
Co to może być?
Oh.
O, wiedziałaś, co chciałam. Nowy iPhone, ale fajnie. Zaraz wypróbuję, jaki ma aparat. Dawno nie robiłam sobie selfiaczka. Uśmiech? Co powiecie na to? Jestem taka fotogeniczna. Dobra, znudziło mi się. Kim, możesz już iść. Kochanie, długo jeszcze, spóźnimy się z tatą do pracy. A ty do szkoły. Ruchy, ruchy. Musisz się szybciej rano ogarniać. Mama ma rację, przegięłaś. Ej, dokąd to? Codziennie to samo. Co założyć dzisiaj do szkoły? Mam taki duży wybór. Aż jeden zestaw, ale za to jaki ładny. Hop! I gotowe. Świetnie wyglądam. Co to takiego? Plama? Nie no, nie mogę iść w takim stanie do szkoły. A innych spodni nie mam. Ale już wpadłam na fajny pomysł. Podzielę się z wami lifehackiem, którego widziałam na TikToku. Potrzebuję kilku wycinków z gazet, kleju i pędzelka. Nakładam klej na pędzel i smaruję nim wycinki. Przyklejam wszystko do jeansów. A teraz spryskuję wybielaczem. Świetnie! Patrzcie na to! Stare, poplamione dżinsy zamieniły się w fajne i modne. Ale czad! Co mam na siebie dzisiaj założyć? Szkoda, że lustro nie może ze mną porozmawiać. Na pewno by mi podpowiedziało. Nic tu nie ma. No nie mam co założyć. Pora odnowić garderobę. Muszę coś wymyślić. Ale w sumie po co, skoro mam służącą? Kim? Tak, panienko Phoebe, co się stało? Rozumiem, czerwony alarm, nie mam co założyć. Bez paniki. Zaraz szybko skoczę do Francji na małe zakupy dla mojej jaśni pani. Już jestem, proszę. Dziękuję, Kim. Dobrze się spisałaś, ale następnym razem postaraj się szybciej. Możesz iść. Ja przymierzę ciuszki. Świetnie, i torebeczka do tego. Jest idealnie. Mogę iść do szkoły. Ach, witaj, kochana szkoło. Dzisiaj nawet się nie spóźniłam.
Hello.
Cześć wszystkim. Wydawało mi się, czy powiedziała do nas cześć. Kto to jedzie takim fajnym samochodem? To ta nowa? Odbiór, odbiór, dotarliśmy do szkoły. Rozkładam różowy dywan dla panny Phoebe, żeby się nie ubrudziła. Gotowe? Można wychodzić. Zapraszam. No nareszcie, cześć wszystkim. Jestem waszą nową koleżanką z klasy. Mam nadzieję, że jest tu przynajmniej jedna osoba, która ma tyle kasy, co ja.
Ale fajnie wygląda. Wszystko pod kontrolą. Panna Phoebe weszła do budynku. Biegnijmy do klasy. Trzeba zapoznać się z nową. Na nas też pora, pospieszmy się. Przechodź, koleżanko. Proszę wpisać kod do mojej szafki, to dla mnie zbyt skomplikowane. Wspaniale. Ojej, ile tu pięknych rzeczy. A ja potrzebuję... Gdzie to jest? O, tutaj mój szkolny plecaczek. Proszę włożyć do niego ten notatnik. Świetnie. Ależ to ciężkie, nic nie widzę. Aj! Uderzyłam w ścianę? Oj, to nie ściana. To to ma być. Cześć, niezdaro. Ale super, Phoebe się ze mną przywitała. Muszę szybko zebrać książki i schować je do szafki. Jak fajnie jest mieć kogoś, kto nosi twoje podręczniki. A tutaj mam książki i coś pysznego, ciasteczko. Mama dała mi je chyba z rok temu. Jem je sobie tak po kawałeczku codziennie. Moja szafka jest taka nudna. Muszę coś wymyślić. Tylko co? Już wiem. Mam kawałek tapety, która została nam po remoncie i jeszcze parę drobiazgów. Przykleję to wszystko na drzwiczki, żeby wyglądało fajnie. To takie słodkie. Podoba mi się. Są wszystkie moje ulubione rzeczy. No ślicznie. Ojej, muszę pędzić na lekcję, bo nauczyciel znowu wezwie mamę. W nogi. Moi drodzy, oto wasz test. Dacie radę. Przerabialiśmy to milion razy. Rozdaję kartki. Bułka z masłem. Fajnie, że zdążyłam się przygotować. Muszę tylko wpisać numer. Kurczę, ołówek się złamał do bani. Ale gdzieś miałam jeszcze jeden. Musi być gdzieś tutaj. Nie ma? No trudno, przynajmniej zjem sobie cukierka. Mam świetny pomysł. Włożę wszystkie cukierki do palety od farb, dodam troszkę wody i będę miała jadalne farby, z pomocą których rozwiążę test z matmy. Super! Jestem przygotowana, więc nie ma problemu. Doskonale. Mama będzie zadowolona z kolejnej piątki. Nie jestem taka optymistyczna. W ogóle się nie przygotowałam, ale w sumie po co? Mogę przecież poprosić tę kujonkę, żeby rozwiązała test za mnie. Wypełnisz mi test? Nie? A za kasę? Za kasę? Wiesz co, też nie. Że co? A jeśli dam więcej? No za tyle to ja rozumiem. Kupię sobie górę czasopism naukowych. Weź mój test. Gotowe? Czas się skończył. Oddajcie swoje prace. Zostało jeszcze troszkę czasu na poczytanie. Ciekawe, co dostanę. O, już sprawdził. No i co tam? Hurra! Świetnie mi poszło, piątka z plusem. A co u mnie? Jak to? Wszystko źle? Dwuja z minusem? Ej, kujonko, co ty narobiłaś? <laughs> A co myślałaś?
Hurra, przerwa! W końcu można coś przekąsić. Kim? Zabierz podręczniki z mojego biurka, proszę. Dziękuję. Teraz nakryj do stołu, będę jeść. Fu, czy to ryba? Jest obrzydliwa. Proszę to wymienić na coś innego. Zabierz to. Mam nadzieję, że tym razem trafili w mój gust. Co tu mamy? No, tak lepiej, pizza. A ty co masz, niezdaro? A ja mam lunch od mamusi. Zawsze zostawia mi takie miłe karteczki, żebym pamiętała, że mnie kocha. Moje ulubione kotokanapki. Pyszka. Koto kanapki i karteczki. A moi rodzice cały czas pracują. Jane, wpadłam na świetny pomysł. Może się zamienimy. Co? Super. O, niezła pizza. Temu miejscu zdecydowanie brakowało jakiejś imprezowej atmosfery. Jane, nie stój tak, baw się razem z nami. Nigdy nie byłem na fajniejszej imprezie. O nie, moja nowa sukienka jest zniszczona. Kto to zrobił? Z czego się śmiejecie? Nie jest mi wcale do śmiechu. Masakra, ale wstyd. Idę stąd. To koniec. Teraz nikt nie będzie chciał się ze mną przyjaźnić, nawet za pieniądze. Porażka. Phoebe, wszystko w porządku? Widzę, że jesteś smutna. Mam pomysł. Pożyczę ci swój sweter. Babcia zrobiła go dla mnie na drutach. Proszę. Teraz to już nie sweter, a super kiecka. Wracajmy na imprezę. Wróciłam w nowym stroju. Rozruszajmy tę budę. Jak wam się podoba moja nowa sukienka? Jest wspaniała. No to lecimy!